Hej, z tej strony Nefka i zapraszam Was dzisiaj na film, w którym oprowadzę Was trochę po moim biurku, bo z tego co wiem bardzo się Wam podoba i często jak właśnie wrzucam jego zdjęcia, bo mi samej również się podoba, to widzę Wasze reakcje i są naprawdę zawsze pozytywne, zawsze jest trochę pytań, także mam nadzieję, że tym filmem rozwieję Wasze wszystkie pytania. Ale co jeszcze? Jak widzicie, ten film jest właśnie Wigilia, późny wieczór, więc przede wszystkim chciałabym Wam złożyć najserdeczniejsze życzenia wesołych i zdrowych świąt Bożego Narodzenia, aby Wasze marzenia się spełniały i żebyście zawsze byli szczęśliwi i zawsze mieli dużo powodu do uśmiechu, bo to jest najważniejsze. No ale przejdźmy już może do rzeczy, bo w składaniu życzeń to chyba nie jestem najlepsza. Więc przejdźmy e, może od tej strony właśnie. To jest e, moja tablica korkowa. Ona jest jeszcze pusta i jeszcze nie mam za bardzo na nią pomysłu w tym momencie, bo ją dopiero co kupiliśmy, ale na pewno jakoś ją zaaranżuję. I teraz proszę o kciuki w górę, bo nie mam pinesek w domu i przyczepiłam sobie gwiazdki na szpilki. No ale w każdym bądź razie tu będą wisieć moje jakieś tam inspiracje, więc ona mi się na pewno przyda. Wcześniej tutaj stała taka duża, ale do niej trzeba było przyklejać, bo ona nie miała tego koreczka, więc tak. Druga rzecz. Może powiem Wam od razu o lampie, bo często są pytania o tą lampę. Ona, zobaczcie, ona jest ogromna. O, hej, o, tam, tam siedzi moja mysia. I tak, my ją kupiliśmy w Castoramie, o ile się nie mylę, tak, i ona kosztowała dwieście albo trzysta złotych. Teraz Wam nie powiem, ale jest po prostu piękna i bardzo mi się podoba. Bardzo ładnie wygląda. Tutaj może jakieś zbliżenia Wam porobię. Hello, mysiu. Eee, I tak. Teraz e, następna rzecz, szafeczka. O szafkę praktycznie przy każdym zdjęciu są pytania i tu niestety muszę Was zawieść, bo to jest e, robota ręczna i jej nie da rady nigdzie po prostu kupić. Ja dostałam taki oto piękny prezent, bo jest naprawdę super i jest naprawdę funkcjonalna. I teraz tak, ta część, która tu stoi, ona oryginalnie była tutaj. Ona jest wyjmowana, więc ja sobie ją zagospodarowałam troszeczkę inaczej. Ale przejdźmy do szafeczki. Na górze jakieś tam dekoracje, nie pytajcie o te kamienie, bo to w ogóle jest dziwne, ale nawet mi się podoba. W każdym bądź razie tutaj mamy Real Brushe z Kuretake i to są, to jest set czterdziestu ośmiu mazaków, to są mazaki akwarelowe, tak wyglądają. O nich będzie film. Myślę, że po świętach się wyrobię. Wyostrzy się, wyostrzy się. Na górze mamy luzem również Kuretake, tylko to są twinsy i z jednej strony jest taki gruby brush, bardzo je lubię w ogóle, a z drugiej strony zwykły flamaster, tutaj są tomboły.
Dwa. W ogóle może Wam troszeczkę rozjaśnię. Eee, o, żebyście troszeczkę lepiej widzieli. Chociaż... Okej. Okay. Tutaj w ogóle w opakowaniu po szczotce, ale to na to nie patrzcie. Tutaj na górze mamy e, ołówki. Tutaj mamy jakieś brushpeny z tego, e, z Faber-Castella. Gumkę. Tutaj ogólnie leży jeszcze biały żelopis. Takie coś, co y, używam często. Tutaj są kolorowe żelopisy, żelopisy z Sakury. E, tutaj mamy tak, cienkopisy e, różnego rodzaju, jakiś tam nożyk, tam e, głębiej, głębiej są taśmy, gumka e, chlebowa. A w tym pojemniczku mamy, jak one się nazywają, wiórki po y, temperowaniu i temperówkę. Tutaj co my tu mamy? Ojej, tu mamy na pewno bałagan. Tutaj mamy tusze, y, mamy washi tape'y i mamy stare temperówki. Drugiej. E, chusteczkę do obiektywu, ekierki, kątomierze, jakiś długopis, e, aha, te naboje do pióra, cyrkiel, coś takiego, nic wielkiego. Tutaj mamy w takiej pięknej osłonce z Ikei moje kopiki, wszystkie i e, dwa markery to, touch, touch, touch. <laughs> I one są naprawdę fajne. Kosztują o połowę taniej niż kopiki, ale są naprawdę całkiem, całkiem przyzwoite. A tutaj mamy zwykłe czarne cienkopisy z Faber-Castella, z Mikronów, Sakury. E, teraz tak, tutaj... Aha, tutaj jeszcze wisi mój na cudownym wieszaczku e, ołówek automatyczny z Faber-Castella. I teraz tak, tutaj to wszystko tu, to są Prismakolory. Poukładałam je tak między sobą, jak mniej więcej w jakiej częstotliwości, po jakie sięgam. A tutaj mamy, moi drodzy, yy, kredki na sztuki. Kolor softy. Może teraz troszeczkę przyciemnię zaś. O. Tutaj mamy kolor softy, te drawingi na sztuki, co kupowałam przed, przed zakupieniem zestawu. A w ogóle jak ktoś właśnie nie widział o drawingach filmu, to polecam. Jest na moim kanale. Są tu jeszcze jakieś tam intensy, coś takiego na, na sztukę. Tutaj i o ten zestaw właśnie na każdym zdjęciu osoby spoza kolorowankowego świata, że tak powiem, bardzo często pytają i to są, to jest zestaw e, polichromosów stu dwudziestu kolorów.
I ja je mam już od dziewięciu miesięcy. Może po zużyciu nie, nie bardzo to widać, bo nie są jakoś bardzo zużyte moim zdaniem. Ale to tylko dlatego, że ja często mix mediuję. Ja nie używam na przykład stricte jednej kredki do czegoś cały czas, tylko po prostu staram się zawsze, zawsze to jakoś, e, wiecie, połączyć z różnymi rzeczami. I teraz największe zużycie jest e, na tej palecie, bo najbardziej mi się właśnie podobają brązy, chociaż to też zużycie jest jakieś tam, nie, nie jakieś takie straszne, bo tu nawet do połowy się nie zbliżamy, ale mimo wszystko. Na czym one stoją? No stoją na takiej konstrukcji trochę śmiesznej, bo to jest opakowanie od nich, a to jest po prostu płytka szkła, która stoi, wiecie na czym? Na, jak to się nazywa? Na bloczku do paznokci. Jest oparte, bo jest akurat tej samej wysokości co opakowanie, więc to jest stabilne, jak widzicie, stoi sobie ładnie. O, tutaj nie przyniosłam słoików, bo właśnie były w myciu. Tu stoją słoiki z wodą, zawsze to jest ręcznik, wygląda tak jak wygląda, ale y, służy do, do jednego celu, więc spoko. Chusteczki, y, tam mamy jakieś tam moje bazgroły, takie nieskończone projekty, jakieś takie różne rzeczy. Tutaj mamy ekolinki i już w ogóle im bardziej tutaj to jest mniej ciekawie, ale po prostu to miejsce jest mi potrzebne. I tak jak zwykle nagrywam z takiej pozycji yy, na statywie, to ten statyw właśnie tutaj stoi, te kaktusy idą tam głębiej. Aha, tutaj jeszcze z tyłu mam swoje pędzle róż, różnorakie. Co bym tu jeszcze mam, mogła wam pokazać? Aha, tutaj jest mój V I P, ale jak <laughs> widzicie ten film, to już na pewno, jeżeli widzicie, jeżeli śledzicie mnie na Facebooku albo na Instagramie, to już na pewno go widzieliście. Aha, i zaraz przejdziemy jeszcze do tej szafeczki dolnej, to wam pokażę jeszcze, co tam trzymam. Ok, ostatnią częścią to już jest ta szafka, czyli tak, na górze mamy bloki, które mi się nie mieszczą, książki, jakieś tam prace, nad którymi teraz pracuję. A teraz tak, tutaj jest taka szuflada przydasi, czyli pióro, nożyki, gumki, wkłady, tam są do ołówka na pewno. Tutaj mamy jakieś takie stare gumeczki, jakieś wkłady do gumki elektrycznej, jakieś stalówki. Tutaj mamy linijkę, mój sekretny notesik, który sama sobie zrobiłam, mój bullet journal, ale o nim będzie osobny odcinek. E, tutaj mamy wszelakie różne naklejki, dwa bloki duże A cztery, Arches i ten Daler Smooth. Niżej mamy akwarelową szufladę medium, spryskiwacz, atomizer, jakaś tam paletka, jakieś tam na sztuki farbki, moje Winsory, Gansai Tambi, te złote, których robiłam recenzję, kuratakę zwykłe.
Tutaj mamy zaś bloki, bloki e, małe, A piątki, e, Daler, mamy dwa kansony student, e, rodie do ćwiczenia e, kaligrafii, e, Canson Imagine, e, ten Derwent, e, szkicownik i ten e, szkicownik na szpuli, jak nie na szpuli, na spirali, którego nie za bardzo lubię. A tutaj jeszcze najbardziej skryte są moje drawingi. I tak, tam niżej jest szuflada, w której trzymam jeszcze kolorowanki, których używam. Czyli tu są dwie kolorowanki plus jeszcze ta o świętach i oczywiście moje syrenki. A najniżej mamy szufladę z przyrządami do aparatu, tabletem graficznym, a na samym dole kleje na gorąco, poziomice, metrówki, takie rzeczy, które mi są tu na bieżąco potrzebne. Tak to jeszcze wygląda z daleka, mniej więcej z takiego luku. Aha, tutaj jeszcze są ekoliny, to nie wiem, czy mówiłam, chyba mówiłam wam już wcześniej. I tutaj ta moja praca. No i tak, no mam nadzieję, że wam się spodoba. Jak wam się spodoba, to czekam na wasze łapki w górę, komentarze. Może mi zasugerujecie, czego byście chcieli zobaczyć taki bliższy test, co tutaj widzieliście. Chętnie go dla was zrobię. No i to tyle będzie ode mnie. Pozdrawiam Was serdecznie, życzę Wam jeszcze raz wesołych i spokojnych świąt i do zobaczenia. Mam nadzieję, że już się niedługo zobaczymy. Mam nadzieję, że się wyrobię na ten wtorek świąteczny z jakimś fajnym filmem dla Was. Także buziaczki, do następnego razu. Pa, pa!